Świętochłowice zawarły porozumienie w sprawie wdrożenia na terenie miasta pilotażowej wersji zintegrowanego inteligentnego monitoringu miejskiego. Przez trzy miesiące funkcjonalności systemu testowane będą na przykładzie dzielnicy Lipiny.
Bardzo się cieszę, że będziemy dzisiaj inicjatorami i tymi, którzy jako pierwsi wchodzą w ten pilotaż, w pilotaż Z I M U, który, czyli zintegrowa-, zintegrowanego innowacyjnego monitoringu miejskiego dla miasta Świętochłowice, miasta, które jest kompaktowe i chyba nietrudne do zmonitorowania, ale jak się okazuje, braki w przypadku narzędzi do tego występują. Ta kompaktowość pomoże, że bardzo szybko, w krótkim okresie czasu będziemy mieli każdą ulicę pod swoim czujnym okiem, co, tak jak mówię, przełoży się na zwiększenie poziomu bezpieczeństwa.
Czym się różni nasz system przede wszystkim od systemów komercyjnych, ogólnodostępnych, czy od tych wszystkich kamer, które Państwo gdzieś tam widzicie zamontowanych? Przede wszystkim pracownik monitoringu nie musi obserwować tego, to system jest półautomatyczny. Pracownik monitoringu tak naprawdę dostaje informację o danym zdarzeniu. Naszym zadaniem jest dobrać taki sprzęt, żeby spełnić i zaprogramować go w taki sposób, żeby spełnić wymagania klienta. Czyli różnica pomiędzy komercyjnymi a, a naszym komercyjnymi systemami, naszym systemem jest po pierwsze to, że system jest dedykowany do klienta, do jego potrzeb i że to klient nie dostosowuje się do tego systemu, tylko my dostosowujemy go właśnie do klienta. Czy klient sobie wymyśli, że system ma rozpoznawać czerwone samochody, mężczyzn w czapce, my zaprogramujemy i to będzie rozpoznawane. Kolejną rzeczą, która nas wyróżnia od systemów komercyjnych, ogólnodostępnych, oprócz tej, tego, że jest dedykowany, to jest jego skuteczność. Zakładaliśmy taki system także dla grupy K O K, więc skuteczność tam wynosiła dziewięćdziesiąt pięć procent wyłapywania zdarzeń zaprogramowanych, wyuczonych przez system, ponieważ system musi się tych zdarzeń też wyuczyć. Ale przy stuprocentowym odrzuceniu wszelkiego rodzaju zdarzeń fałszywych. I to jest właśnie ta różnica między tymi systemami ogólnodostępnymi, że jeżeli gdzieś zamontujemy kamery, będą gdzieś krzaki, pies przeleci, system nas będzie alarmował o tym, że jest takie zdarzenie. Przy naszym systemie będzie reagował i alarmował tylko o zdarzeniach, które mu nakażemy, czyli odrzucając, że przeleci ptak, odrzucając, że jakiekolwiek gałęzie wzbudzą jego alarm.
Chcemy zaproponować aktualnie najnowsze technologie, jeśli chodzi o autonomiczne analizowanie obrazu. Absolutnie nie chcemy kogokolwiek zastępować. Człowiek jest tutaj elementem centralnym, bo to jest dla człowieka i przez człowieka. System ma jedynie stanowić to wsparcie, to narzędzie, aby właśnie mechanizmami sztucznej inteligencji zapewnić możliwość, że cały teren cały czas jest pod bacznym okiem. Jeżeli coś ma znamiona sytuacji zagrażającej bezpieczeństwu, jest odpowiednie powiadomienie kierowane i teraz już człowiek podejmuje decyzję, czy to rzeczywiście jest zagrożenie, jakiego rodzaju akcje trzeba podjąć, czy też nie. Jest tam pełna ewidencja zarówno tego, co się dzieje, jakie były reakcje człowieka, więc bezpieczeństwo i zdolność samoweryfikacji działania systemu były tutaj kluczowe. No i właśnie nasze działania mają na celu sprowadzić te najnowsze technologie, nie tylko modne, ale faktycznie teraz dające bardzo duże możliwości związane ze sztuczną inteligencją na potrzeby bezpieczeństwa i wygody życia obywateli.
Wszyscy wiemy, że na terenie całego województwa śląskiego od wielu lat monitoringi funkcjonują i jest to jedno z narzędzi policji, gdzie możemy maksymalnie wykorzystać technologię do zabezpieczenia mieszkańców, do ujawniania przestępstw, wykroczeń. W momencie, kiedy pan prezydent zaprosił nas jako policję do pracy w tym zespole, zauważyliśmy, że jest możliwość jeszcze większego poprawienia sprawności monitoringów, które działają w służbie policji. I tutaj po wstępnych rozmowach oczywiście jesteśmy bardzo wdzięczni panu prezydentowi za to, że nas zaprosił do współpracy. Będziemy mogli w tym zespole działać, zapoznać się z nową technologią, zarówno tutaj, jak i przedstawiciele firmy będą mogli korzystać z naszych doświadczeń jako policji. I jeśli chodzi o miasto Świętochłowice, które jak sami Państwo wiecie, terytorialnie nie jest dużym miastem, natomiast jest idealnym miejscem do takiego pilotażowego programu i nasza współpraca pomiędzy firmą oraz policją i tymi statystykami, którymi my dysponujemy i naszą wiedzą w zakresie przestępczości, ale również zwykłych wykroczeń, które na co dzień przeszkadzają mieszkańcom Świętochłowic, może jeszcze bardziej usprawnić ten program, który na chwilę obecną wchodzi na teren województwa śląskiego.